Cześć, witam Was serdecznie w 38. odcinku mojej serii. Moi drodzy, bohaterką tego odcinka jest Halina Kunicka i jej epka oznaczona numerem N0384, wydanie Pronitu z okładeczką, co rzadkie dla płyt z wczesnych lat 70. Tutaj mamy cztery utwory. Wielki przebój Czumbalalajka, oprócz tego Wróćmy do siebie, Pogasły już ogniska i Kiedy dzwoni tamburino. Akompaniują Halinie Kunickiej na tej epce warszawskie smyczki. Sama epeczka, rozmazany Pronit, czyli pierwsze tłoczenie, wygląda w ten sposób. Wiadomo, są to płyty ponad 50-letnie, więc i tak są, tak jest konkretnie ten, powiedzmy, egzemplarz utrzymany w całkiem niezłym stanie. A najważniejsze w tym wszystkim jest to, że zachowała się oryginalna okładka, co naprawdę już rzadko się zdarza.